Hej, hej, z tej strony CryptoMatt. Zapraszam Was na kolejny odcinek odnośnie Cryptoblades. Dzisiaj chciałem zrobić taką mini sesję z wykuwania broni, jako że jak możecie zauważyć, <clears throat> mam trochę skilli, które mogę wydać tylko w grze. W związku z tym, że póki co nie planuję otwierać jakiegoś kolejnego konta, więc skoncentruję się może na tym, żeby <clears throat> spróbować wykuć jakąś broń. Może uda się wykuć broń pięciogwiazdkową, zobaczymy. Jak widzicie, to nie jest to konto co zwykle, tylko jedno z pozostałych. Więc dobra, więc może zacznijmy. Chyba jeszcze nie było filmików w ogóle na temat wykuwania broni. Więc jak wejdziemy sobie w zakładkę Blacksmith, mamy tam i tutaj właśnie możemy wykuć sobie broń. Kosztuje to trochę mniej niż jednego skilla. W sumie chyba coś obniżyli. Wydawało mi się, że było to 0,9, a nie 0,83, no ale nieważne. Ok, dobra, to może zacznijmy wykuwanie. Dobrze, czyli najpierw trzeba potwierdzić transakcję. I. Dwugwiazdkowy. Oj, oj, oj. Nic specjalnego. Lecimy dalej. Jeszcze tylko spojrzeć, czy na pewno z prawidłowego salda schodzi. I lecimy dalej. Czyli 14 skilla powinno zejść z tego salda. Dokładnie z tego schodzi. I dwugwiazdkowe. No to lecimy dalej. Liczę, że chociaż jeden czterogwiazdkowy miecz się uda wykuć. Prawdopodobieństwo jest chyba 5%, tak mi się wydaje. W wypadku pięciogwiazdkowego jest to 1%. No ale zobaczymy. Dobra, lecimy dalej. Aj, aj, aj. Jednogwiazdkowy. No na razie nie idzie zbyt dobrze, ale spokojnie mam jeszcze dwa konta, więc Nie wiem, czy wszystko nagram, czy po prostu zrobimy jakiegoś... Przesuniemy się trochę w czasie. No ale to z tymi, może z tymi pozostałymi kontami. A tutaj sobie tak jak teraz pokażemy wszystkie. No jak widzicie, same dwugwiazdkowe na razie, no bez szału. Ale może się uda coś lepszego zdobyć. Tak jest, czterygwiazdkowy. No ładnie, ładnie, bardzo, bardzo fajny miecz. Wow, naprawdę. Chyba jest nawet lepszy niż ten, tylko że no naprawdę, naprawdę fajny miecz. Zważając na to, jakie mam aktualnie ceny, no to myślę, chociaż w sumie dawno nie sprawdzałem, ale myślę, że za 10 skilla spokojnie powinien pójść. Chociaż nie wiem, jak te ceny teraz, bo z 10 skilla to nie jest tak jak kiedyś koło 10 dolarów, czy tam nawet trochę więcej, 15, 20, a aktualnie to jest ile? Chyba około 15 stoi skill, więc no <laughs> 150 dolarów to jednak jest trochę. No ale dobra, lecimy dalej. A jeszcze mamy trochę skilla. Oczywiście, no wiadomo, że to też gdzieś tam korzystam, cały czas muszę opłaty za gaz zapłacić. No więc licząc na to, że za chyba in-games z tego salda mógłbym też teoretycznie chyba coś z marketu kupić. No ale tu nie o to chodzi, bo ja bym chciał, wiadomo, wylosować piątkę. No a piątki za 18 skilla nie kupię. Musiałbym wydać dużo. Czy tam, nie wiem, za ile na początku miałem około chyba 16. Tylko musiałbym jednak wydać dużo, dużo więcej. Dodatkowo, co ciekawe, no proszę, i kolejna czwórka. Nieźle. Ale to nie jest za ciekawa z tego, co widzę. Chociaż... No dobra, lećmy dalej. Ważne, że czwórka, nie? Bo jednak jest duży awans z gwiazd, jeżeli chodzi o gwiazdki. Jedna gwiazdka więcej to jest naprawdę całkiem sporo daje. Nie wiem w sumie jak teraz po tym ostatnim update'cie, który był wczoraj, czyli 16 lipca, bo tam się trochę to pozmieniało, w sensie, że nie powinno to aż tak dużej różnicy robić. No ale mimo wszystko gdzieś tam zakładając, że na przykład byśmy używali przez miesiąc takiego miecza, a nie trzygwiazdkowego, no to myślę, że różnica i tak byłaby całkiem spora. Wiadomo, że to zależy od skilla, ale myślę, że kilka skilli więcej byśmy zarobili. Dobra, w ogóle może bym zobaczył. Ciekaw jestem, ile kosztuje mnie taka jedna operacja. 0,14, czyli pewnie... O Jezus. 0,43 to nie jest takie. A coś bardzo dużo w sumie mnie ściągnęło. A tak, takie mam wrażenie. Może to jest akurat jakiś przypadek. Zobaczmy inno. Nie, faktycznie. Więc jedna broń to jest pół dolara i tak. <clears throat> Więc to nie jest tak, że za te same fundusze ze skilla jestem w stanie. No i tak jestem praktycznie za każdy z tych mieczy prawie pół dolara, tak? Więc no nie jest to jakiś... Kilka dolarów na pewno stracę, ale może jak się trafi piątka. Na razie się nie zapowiada, ale zawsze raz mi się udało, więc może dlaczego nie drugi raz. Co też ciekawe, nie mam żadnej trójki. Ale trójkę możemy sobie darować, lepiej spróbujmy z... No dobra, czyli się niestety nie udało. Jeżeli chodzi o to konto, co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dwójek, dwie czwórki i trzy jedynki. Przepraszam, cztery jedynki. No to nie jest w sumie tak źle. Myślę, że... Znaczy, nie wiem, czy wyszedłem na plus, ale licząc te opłaty za gaz, no ale tak jakby zwolniłem ten fundusz, który jest niewypłacalny. Ja mogę go tylko użyć w grze, więc tak uważam, że nie jest źle. Dobra, teraz przeskoczymy sobie na inne konto.
I zróbmy może tutaj od razu zrzucę wszystkie te miecze. Więc za chwilę wracam.
A few moments later.
I wracamy, jestem już z powrotem. Wykorzystałem chyba 16 albo 17, no coś koło 17 skilli. I teraz tak, nie pamiętam szczerze mówiąc, od którego się zaczynało. Prawdopodobnie od tego, czyli miałbym albo od tego. Czyli 21 mieczy wykułem chyba. Jest kilka, nie będę wszystkich liczył, ale jest kilka trzygwiazdkowych. Na pewno nie ma czterogwiazdkowego, ale udało się wykuć pięciogwiazdkowy, z czego jestem niezmiernie szczęśliwy. I mam jeszcze jedno konto, na którym mam właśnie te fundusze. W ogóle może powiem też, powinien pojawić się materiał, skąd mam te fundusze, bo te fundusze mi się pojawiły w związku z tym, że stejkuję skilla. Ten skill, którego nie odebraliście, możecie go stejkować. Jak sobie wejdziecie, jest napisane, że jeżeli będziecie stejkować skilla, czyli staking jest na tydzień, no to dostajecie 10% bonus w postaci skilla właśnie, który możecie przeznaczyć tylko na grę. No ja miałem, dosyć długo zbierałem tego skilla, bo wiedziałem, że mają wejść jakieś nagrody za to, dlatego stejkuję go, chociaż szczerze mówiąc, pewnie jakbym wiedział, że skill tak wysoko skoczy, to bym się poważnie zastanowił, czy warto, no bo nie wiadomo, czy szybko nie spadnie właśnie, jak ludzie zaczną robić unstaking, czyli za około 40 godzin, 45 godzin. Myślę, że już pierwsze osoby będą mogły dać unstaking. Dobrze, to widzimy się za chwilę z kolejnego konta. Pokażę Wam, co tam mi wyszło.
A few moments later.
Dobra, jestem z powrotem. To teraz tak, te pierwsze trzy bronie już miałem wcześniej na tym koncie. Chyba nawet tej używam. No dobra, więc kilka rzeczy wykrafciłem.
Okej. Dobra, 20 broni. A kurczę, coś mi się wydawało, że... No dobra, okej, nieważne. Czyli 20 broni, jest kilka trójek. 6 bodajże. Okej, dwie czwórki. Jest tak na pierwszy rzut oka nic specjalnego. Przynajmniej nie pokrywają się te... Chociaż może to by nie było takie złe w sumie. No fajnie, jakby coś innego zamiast tego inta było. I mamy jeszcze, uwaga, piątka znowu, ale nie wydaje mi się zbyt dobra. No, w każdym razie generalnie jestem zadowolony. Dwie piątki. Bardzo fajnie. No i to w sumie było na tyle. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, hej.